Witajcie, tu Osti z Kości i szybka wrzutka, tym razem mamikrowy wynalazek, czyli Sorcerer City w wersji Deluxe. Tak, czyli co? Będziemy mieli oczywiście piękne K S-owe komponenty, ale o czym sama gra? Sama gra to, jak MaMiKr mówi, taki Carcassonne na sterydach. Będziemy mieli kafelki, z których będziemy musieli na czas budować swoje miasto. Oczywiście musimy je tak dokładać, żeby miały jakiś logiczny e, ciąg. E, będziemy grać sobie przez pięć lat. Co roku będziemy zdobywać nagrody, czyli punkty, karty. Będziemy też mogli kupować nowe kafelki, a to wszystko dzięki punktom, które będziemy zdobywać tu na naszym torze. Będziemy zdobywać magię, która będzie pozwalała nam później za nasze karty transferować ją na trzy kolejne liczniki. I będziemy mieli tu wieżę, za którą właśnie będziemy stosować punkty każdego roku i będziemy mogli sobie wybierać za to, no w zależności, którym graczem byliśmy, albo punkty i karty, albo samą punkt, same punkty, albo możliwość dokupu nowych kafelków, czy też więcej kasy. Następny tor to są pieniądze, za które właśnie będziemy kupować nowe kafelki. I ostatni tor to są punkty, które będziemy wymieniać na takie tu ładne żetoniki. To są punkty na koniec gry. Co rundę mamy, w zależności od poziomu trudności, od minuty do trzech na układanie miasta. I za każdym razem, jak czas nam minie, będziemy sobie robić zliczanie punktów. Jeśli będziemy mieli taki symbol, to oznacza, że zliczamy wszystkie tego samego koloru, które się stykają. Jeśli mamy w linii, to tylko te w linii, a jeśli mamy taką tarczę, to tarcza plus wszystkie tarcze, które będą w koło. Ale żeby zaliczyć punkty, musimy minimum trzy punkty na kafelku zdobyć. Później co rundę będą nam się pojawiać potwory, które będą nam utrudniać grę, jak na przykład pająk, na którego trzeba położyć kolejny kafelek. W każdym razie gra bardzo dynamiczna, bardzo szybka, jest naprawdę dużo kombinowania. Interakcji może nie za wiele, ale naprawdę fajny, fajny tytuł. Prościutka gra. Z takich właśnie układanek wyciągnęli kwintesencję, dołożyli jak to na K S-ie pełno fajnych bajerów. No i tak właśnie wygląda Sorcerer City. Dzięki za uwagę i do następnego filmiku. Cześć.